Cześć, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dietetyka przy mikrofonie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o słodyczach. Dlaczego i za co je tak naprawdę kochamy? Dlaczego ciągnie nas do nas w każdej możliwej sytuacji do słodkiego i jak możemy sobie z tym poradzić, jeżeli oczywiście mamy problem z ciągłym zajadaniem słodyczy. Ja się przyznaję, jestem słodyczoholikiem, bardzo lubię różnego rodzaju słodycze, czekoladki, ciasta, ciasteczka. No i przyznam szczerze, gdyby nie mój taki upór i konsekwencja w zmniejszeniu jedzenia słodyczy, no to nie byłoby tak kolorowo. Tyle Wam mogę już tutaj na wstępie powiedzieć. Ja zazwyczaj słodycze staram się jeść raz w tygodniu. Wtedy wychodzę do ulubionej cukierni, zamawiam kawę, ciacho i delektuję się tym posiłkiem. To jest jednak taka moja metoda na podjadanie słodyczy. Przy okazji musiałam u siebie rozpracować bardzo wiele mechanizmów, które sprawiały, że jem te słodycze, że zajadam też emocje przy okazji, ale to też jest temat tutaj na osobną rozmowę, jeżeli chodzi o kwestię zajadania emocjonalnego słodkości. Dlatego też tak bardzo rozumiem wszystkich pacjentów, którzy do mnie przychodzą i mówią, że nie potrafią żyć bez słodyczy, że słodkości to jest coś, co daje im energię do życia, sprawia, że y, uśmiechają się, że mogą wstać na przykład, że stresy znikają. I tu już powinna Ci się zapalić czerwona lampka i takie, o kurczę, podała mi te wszystkie rzeczy, które ja robię, dlaczego ja jem te słodycze. Więc <clears throat> dzisiaj też będziemy wyłapywać te mechanizmy, które sprawiają, dlaczego my te słodycze jemy aż tak często. Na początku, oczywiście wspieram się notatkami, na początku też odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego my te słodycze właśnie tak kochamy. Co sprawia, że tak nas do nich ciągnie? Sprawia to przede wszystkim połączenie cukru i tłuszczu. To jest takie połączenie, które w naszym organizmie powoduje zwiększone wydzielanie endorfin, czyli hormonów szczęścia. I wyobraźcie sobie, jak na przykład w dzieciństwie za dobre sprawowanie, dobre oceny dostawaliście czekoladkę. Organizm zapamiętał to zachowanie, mózg w szczególności, i stwierdził, że aha, okej, jak będę się dobrze zachowywać, to dostanę coś słodkiego. Następnie w sytuacji, gdzie byliście smutni, zestresowani, to na przykład rodzice zabierali Was na lody, żeby Wam poprawić nastrój. I mózg <clears throat> też zapamiętał to zachowanie, no i stwierdził, że w momencie, kiedy znowu będzie mi smutno, to na pewno sięgnę po te lody, żeby mi te smutki zrekompensowały. Czyli my Słodycze kochamy z tego względu, że to jest taka pyszna mieszanka, wiecie, jest coś chrupiącego, takiego wciągającego. Jeszcze te reklamy tych słodyczy nas zachęcając, pokazują, że będzie tak miło, przyjemnie, jak my sobie zjemy coś słodkiego i przechodzimy do tej drugiej sytuacji, w której faktycznie my sobie tymi słodyczami zapewniamy jakąś przyjemność, jakąś potrzebę, czy to samotności, czy potrzebę, rekompensujemy sobie tą potrzebę samotności, stresu, strachu i to wszystko sprawia, że my te słodycze uwielbiamy. Poza tym, jak na przykład była stosowana metoda karania słodyczami, to my też to zachowanie zapamiętaliśmy i tutaj wręcz będziemy stronić od, te, od tych słodyczy. Słodycze też kochamy e, za to, że mogą nam się zrelaksować, że są z nami w bardzo fajnych, miłych momentach. Ile mamy wspomnień, kiedy na urodzinach wjeżdżał nasz ulubiony tort albo na weselu był słodki stół, gdzie było pyszne jedzenie. Słodycze zawsze kojarzą się nam z fajnymi, dobrymi momentami. No, w przeciwieństwie do warzyw, które kojarzą się na przykład z wciskaniem Wam marchewki przez babcię albo zmuszanie w przedszkolu do jedzenia szpinaku. Czyli no niekoniecznie miłe wspomnienia. Nie to, co słodycze. Także tak wyglądają mechanizmy tego, e, dlaczego my te słodycze tak kochamy. I dlaczego my je ciągle chcemy jeść. My je chcemy jeść właśnie dlatego, co powiedziałam, że sprawiają nam przyjemność, dają dużo radości, pomagają nam się zrelaksować, odpocząć, wpływają też na to, że rekompensujemy sobie pewne braki. Na przykład w filmach jest to bardzo fajnie pokazane, jak no, najczęściej jest zerwanie kobiety z mężczyzną. No i ta kobieta siada sobie przed telewizorem z butelką wina, pudełkiem lodów, no i się tym zajada. I tym samym rekompensuje sobie ten ból, tą stratę, to, że teraz będzie musiała być samotność, samotna, bo przecież te, te jedzenie, te lody, te słodycze ukoją jej emocje. No i tak to, moi drodzy, niestety wygląda, że te słodycze mają też te ukryte funkcje. Dodatkowo my kochamy jeść słodycze, dlaczego ciągle je jemy? Z tego względu, że możemy być stale głodni, możemy być niewyspani, możemy mieć za małą ilość kalorii w diecie. I to wszystko sprawia, że my częściej będziemy sięgać po to słodkie, żeby sobie dodać energii, podnieść poziom endorfin, żeby nie być aż takim zmęczonym, więc po to będą te słodycze nam potrzebne. Oprócz tego my często sięgamy po słodycze, aby wyrazić miłość do drugiej strony. Na przykład na dzień babci, dziadka kupujemy czekoladki czy pieczemy ciasta. Jak idziemy do znajomych czy na randkę, to też bardzo często dostajemy jakieś czekoladki, jakieś coś tutaj słodkiego. No i tym samym wyrażamy nasze uczucia. Także słodycze Oprócz tego, że jemy je dlatego, bo lubimy, bo nie mamy energii, bo jesteśmy głodni, to jemy je też z różnych powodów dotyczących naszego układu emocjonalnego, naszych stresów, naszych rekompensat. Także jest to bardzo szeroki temat, jeżeli chodzi o jedzenie tutaj e, słodyczy. I przede wszystkim, jak my sobie możemy pomóc. Warto uświadomić sobie, że te słodycze są naszym nawykiem, że mamy pewien rodzaj problemu, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, że w momencie, kiedy jest na przykład stresująca sytuacja, albo jest samotność, albo się nudzimy, zaczynamy coraz częściej sięgać po te czekoladki, bo one będą nam rekompensowały pewnego rodzaju tutaj, e, tutaj braki. Więc samo uświadomienie sobie problemu, że mamy nawyk podjadania słodkiego czy nawyk zajadania emocji, jest kluczem do, do sukcesu. Jak my sobie możemy tutaj dalej z tym pomagać? Przede wszystkim warto znaleźć tą przyczynę. Jak teraz zapaliła Ci się czerwona lampka i myślisz sobie o tym, że faktycznie ja to w ostatnim tygodniu miałam tyle stresów i te słodycze mi ciągle wpadały, że chyba coś jest na rzeczy. Jeżeli już to Ci się po prostu w głowie tak olśniło, no to zapisz to, zanotuj ten moment, złap go, bądź w tym momencie. Złapałaś ten moment, masz go, świetnie. I teraz możesz się zacząć zastanawiać, co możesz zrobić, aby zmniejszyć ten poziom stresu, który Tobie ostatnio w życiu towarzyszył i co możesz zrobić, aby lepiej na niego reagować, aby się odstresować. I jeżeli jedyną rzeczą, która Ci przychodzi do głowy właśnie są te słodycze, to pomyśl może o tym, a może jest coś innego. Może jednak pójdę na trening, wyrzucę z siebie tą złość. Może zrobię jakąś relaksującą praktykę jogi, może pójdę na spacer, może spotkam się ze znajomymi, gdzie bardziej porozmawiamy na dany temat. Wszystko to sprawi, że łatwiej będzie Ci zmienić ten nawyk podjadania słodyczy. Bo ze słodyczami yy, mogę Wam pokazać o takiej pętli nawyku. Nie wiem, czy uda mi się tutaj wkleić do filmiku, jak coś to dam Wam link, w którym będzie to wszystko pokazane. Pętla nawyku polega nam na tym, że mamy zwyczaj, nawyk i nagrodę. Jeżeli chodzi o nasz zwyczaj, to yy, znaczy sytuację, zacznijmy od sytuacji. To może być właśnie sytuacja stresująca, że pokłóciliście się z partnerem, że w pracy było i tak, że kierowca Was wkurzył na drodze. No, jest masa rzeczy, która nas obecnie stresuje. No i w zwyczaju masz zawsze w sytuacji stresowej sięgać po czekoladkę, bo tylko ona Cię zrozumie. A co masz w nagrodę? Radość, szczęście, spokój, zrozumienie, różne rzeczy. I to koło się zamyka, bo w momencie, kiedy nagle ta radość po zjedzeniu kostki czekolady ustąpi, wróci stres, wrócą wyrzuty sumienia, to Ty znowu sięgniesz po tą czekoladę, żeby znowu poczuć to poczucie szczęścia, poczucie ulgi. I tak wygląda, moje, moje drogie, kochane kobiety, pętla nawyku.
I jeżeli my się w to zapętlimy, jeżeli nie powiemy sobie momentu stop, że widzimy, że coś jest nie tak, no to faktycznie trudniej nam będzie z tego wyjść. Bo z tej pętli nawyku my wychodzimy na każdym etapie, ale zmieniając tylko jedną rzecz. Zmieniam zwyczaj. Jeżeli zawsze w stresującej sytuacji jadłam czekoladę, aby poczuć się mniej zestresowaną, to zamiast tej czekolady wstawiam na przykład na tydzień na próbę trening albo pilates. No co tam sobie chcę. I jeżeli widzę, że to na mnie działa i ta metoda odstresowania daje mi tą samą nagrodę co czekolada, czyli poczucie szczęścia, spokoju, radości, też wydzielają się endorfiny w przypadku treningu, no to faktycznie czemu by tego dalej nie kontynuować? I tak powoli, powoli zmieniam ten nawyk. To jest metoda, która pozwoli Wam zmienić bardzo wiele nawyków w Waszym życiu, nie tylko z zajadania słodyczy, ale też na przykład w paleniu, czy spożywaniu alkoholu, czy jakiegokolwiek innego nawyku, chociażby siedzenia ciągle, wiecie, w mediach społecznościowych, które możecie zmienić. Więc rozrysowując sobie taką pętlę nawyku, macie gotowe rozwiązanie problemu. Tylko faktem jest to, że Wy musicie jeszcze w to wdrożyć siłę, energię yy, i dać sobie taką szansę na spróbowanie. Więc nie odrzucaj od razu metody właśnie yy, niejedzenia słodyczy treningu, treningiem, że sobie tak zmienisz, yy, tylko spróbuj. I po kilku tygodniach yy, będziesz miała odpowiedź, czy to faktycznie u Ciebie działa, czy wręcz przeciwnie. Kolejną taką strategią pomocową oprócz lokalizacji przyczyny i zmiany nawyku jest też niekupowanie słodyczy na zapas. My mamy jakby w społeczeństwie taką rzecz, że kupujemy te słodycze na zapas, bo może przyjść babcia, ciocia, koleżanka, no i tam fajnie jakby coś na tym stole było. I kupujesz te słodycze, idziesz do sklepu, no i tam bierzesz te wszystkie ciastka. Ale teraz się zastanów, kiedy ostatnio była u Ciebie jakaś koleżanka albo ciocia? Jeżeli faktycznie wpada codziennie, to rozumiem. Ale jeżeli raz na pół roku, no to te ciastka czy czekoladki po tym pół roku nie będą takie dobre. Więc może warto <laughs> pomyśleć, dlaczego my kupujemy te słodycze na zapas. Czy dlatego, że wpadną jacyś goście, żeby było na czarną godzinę, czy żeby po prostu w jakimś trudnym momencie móc sięgnąć do tej szafki ze słodyczami, to zastanówmy się, po co my to na zapas wszystko kupujemy, bo wiecie, w sklepach jest teraz tyle słodyczy, że jak w Żabce nie znajdziemy naszego ulubionego batona, to założę się, że jest w Lidlu albo w Biedronce. No na pewno tak jest. Szczególnie jak teraz mamy szybki dostęp do sklepów, mamy osiedle, gdzie te sklepy są bardzo blisko nas i łatwo nam z jednego do drugiego się przemieścić, więc warto się zastanowić nad tym, po co my te słodycze na ten zapas kupujemy. Bo równie dobrze w momencie, kiedy będziemy zestresowani, będziemy w trudnej sytuacji, będziemy musieli włożyć więcej wysiłku w zdobycie tej słodyczy, czyli musimy się ubrać, musimy iść do sklepu, musimy wziąć pieniądze.
przebić trasę, w ogóle wybrać tą słodycz, jedną z tych, z tych wielu, które jest na półkach. Więc warto trochę tak przeanalizować i zastanowić się, po co my na zapas to kupujemy. A jak już jesteśmy przy momencie zakupowym, to nie róbmy zakupów na głodnego. Z tego względu, że w momencie, kiedy na głodnego wpadamy do sklepu, to w pierwszej kolejności kierujemy się do półek ze słodyczami i bierzemy wszystko, co wchodzi nam pod rękę, tylko to, co po prostu nam w danej chwili pozwoli zrekompensować ten głód. Więc nie róbmy zakupów na głodnego, bo w koszyku wyląduje o wiele więcej rzeczy, niż byśmy tak naprawdę potrzebowały, a dodatkowo też przy okazji zjemy więcej niż, niż tak naprawdę potrzebowałyśmy, więc radzę nie na głodnego robić, robić zakupy. Jeżeli chodzi o takie zamienniki słodyczy, bo bardzo często się mówi, że zamiast klasycznego Snickersa to kup sobie tam jakiegoś Fit Batona. I okej, te Fit Batony jak najbardziej są w porządku, bo są bardzo słodkie, są z dobrym składem, nie mają różnego rodzaju świństwa, dodatków dziwnych, więc jak najbardziej te zamienniki mogą być w porządku, tylko my musimy pamiętać o tym, że te zamienniki też mają kalorie. To nie jest tak, że ja sobie kupię Fit Batona i tam będzie zero kalorii. No nie, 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 ale na dany moment może nam dać tą pewną przyjemność, tą, tą rekompensatę tego, tego słodkiego. Pamiętajcie, że ten też zamiennikiem słodyczami jest nie tylko taki Fit Baton, ale to, to jest również miód, są daktyle, są słodkie posiłki typu owsianka, smoothie, owoce. Także jest masa rzeczy, które możemy wdrożyć w momencie, kiedy mamy ochotę na słodkie, a niekoniecznie czy mamy do tego dostęp, czy na przykład jest sytuacja, żebyśmy to w ogóle nie chcieli, chcieli zjeść. Więc warto mieć taką listę awaryjnych przekąsek przy sobie, żeby sprawdzać, co nam wtedy pasuje, co nam smakuje, jak to wygląda. Ja wiem, że owoc nie zastąpi czekolady w pewnym <laughs> momencie, ale warto próbować, warto wychodzić. I takim prostym też zmniejszaniem nawyku jedzenia słodyczy jest nie całkowite odstawienie z jedzenia słodkiego, tylko powoli, małymi krokami. I na przykład jak jest sytuacja, gdzie codziennie jadłyśmy tabliczkę czekolady, to zmniejszmy o połowę. I teraz przez następny tydzień jedzmy połowę tabliczki czekolady. Jeżeli uda się, to zmniejszamy o kolejną połowę tej połówki. I tak powoli, z tygodnia na tydzień, małymi krokami dojdziecie do momentu, gdzie zamiast całej tabliczki czekolady będziecie jedli na przykład codziennie tylko kostkę, a w późniejszym czasie raz na jakiś czas taka kostka <laughs> czekolady się pojawi, bo będzie już Wam no po prostu za słodko i za dużo będzie tych, e, tych słodyczy.
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o słodkie, to też warto y, zmienić troszeczkę myślenie na temat y, słodkiego, y, żebyśmy nie demonizowali tych słodyczy. Z tego względu, że mamy tak gdzieś tam z tyłu głowy bardzo mocno zakorzenione, że słodycze są złe, słodycze są niedobre, słodycze tuczą. No nic bardziej mylnego, bo słodycze mogą być fajnym posiłkiem. Ja nie mówię, że nie może ich być, bo one na spokojnie mogą być w jadłospisie w waszym menu, ale nie jakby w nadmiernych ilościach. Umiar jest tutaj wskazany. My na spokojnie możemy zjeść czekoladkę, możemy zjeść batonika, nie ma tutaj najmniejszego problemu. Natomiast w momencie, kiedy my faktycznie widzimy, że przesadzamy z tym słodkim, że tych słodyczy jest trochę za dużo, no to faktycznie warto wtedy trochę pozastanawiać się, jak to tutaj wszystko wygląda, jak my podchodzimy do tego jedzenia słodyczy, czy my dbamy o to, żeby nasze posiłki, nasze menu było wartościowe, czy wręcz przeciwnie, czy rekompensujemy sobie pewne braki słodkim. Także przed Tobą jest bardzo duże zadanie, aby trochę pozastanawiać się nad tym, kiedy jesz słodycze, w jakich sytuacjach, co sprawia, że po nie sięgasz i skutecznie, powolutku zacząć zmieniać ten nawyk według tej pętli nawyku, o którym Ci powiedziałam. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek i już za tydzień zapraszam Cię do kolejnego odcinka Dietetyka przy mikrofonie. Do usłyszenia.